Zrobię. Co z tobą? Z obcym, bo ty nie wydasz mnie. Ja mówię, w życiu się nie wydam. No. Widzicie, tak samo i <laughs> tobie. Będziesz pijany, zabiorą. No, ale już nie chciałem zdawać. Już nie chciałem zdawać. A mówię, chuj, bo i tak piję, i tak piję. <laughs> To co? <laughs> Pójdę na egzamin, i tak mnie zabiorą, <laughs> bo ja znowu na Iwan będę jechał. <laughs>
Abyś zdał teraz egzamin, myślisz?
Nie, ciężka sprawa. Nie. Ciężka sprawa jest.
Ale co, że 120 kilo chłopy, tak?
Tak, chłopy po 120. No.
Ale to jakaś wiejska potańcówka była?
Nie, to było urodziny.
Twojej.
Nie moje, tylko jego było. On 70 lat kończył. 70 lat kończył. I kurwa zaczęli. Mówi, buty, a butki miał w chuj, bo już przygotowany był, rzecza, wszystkiego było. Rzecza. Ja mówię, o, no to gdzieś 3 miesiące było.
Kiedy dawno to było? Jak trzy?
Ja mówię, kurwa, ty. Myślę, że kurwa takie chłopy tęgie mnie przypiją. Człowieku, mnie w dupie, a nie w głowie. Oni wszystkie popadali, spali na miejscu. <laughs> No, o ja pierdolę. Później przychodzę na drugi dzień, się śmieję. Mówię, co? Takie mocne jesteś, ta? Że ma ta po 120 kila? <laughs> A ja chudy, szczupak, kurwa. Zobaczcie, co ja z wami zrobił.
To nie było na pewno 3 miesiące temu. Chyba z 3 lata temu.
Nie, nie, 3 miesiące tu na Konieczkach u Bogdana. Bogdana. Ja mówię, takie mocne jesteście?